W poprzednim odcinku wyruszyłem w podróż moim bulikiem, klasycznym Volkswagenem T1. Po przejechanych kilkuset kilometrach po Tajlandii dotarłem do Ayutthaya, dawnej stolicy miasta pełnego historii, duchowości i energii. Ale to dopiero początek. W tym odcinku ruszam dalej, jeszcze głębiej w Tajlandię. Będą niesamowite widoki, trochę przygód na drodze oraz, jak to zwykle w podróży, niespodzianki. Pokonaliśmy już 550 km bulikiem. Jak widzicie, rano odpala bez najmniejszego problemu. Jak już wiecie, klasyczny Volkswagen chłodzony jest powietrzem, a nie wodą. Pomimo tego radzi sobie doskonale w gorących temperaturach oraz tajskich korkach.
Słuchajcie, jesteśmy niedaleko Bangkoku. Trafiłem do sympatycznego człowieka, który jest pasjonatem starych Fiatów włoskich. Nie ma tutaj niestety polskiego Fiata 125p. Są Fiaty 131, 124 oraz pozostałe. Pokażę Wam kilka furek, które tutaj są zaparkowane, bo naprawdę są godne uwagi. Historia zaczęła się od tego Fiacika, którym jeździł tata tego oto Taja. Auto było w rodzinie, zanim się już urodził kolega. Jeździł tata, woził do przedszkola, następnie kolega zaczął jeździć nim na studia, auto do jazdy codziennej. Nauczył się trochę mechaniki. No i tak się kończy. Od pasji do całkiem pokaźnego warsztatu i kolekcji włoskich klasycznych samochodów i nie tylko. Fiat Abarth, włoski Fiacik, piękna konsolka, jaka śmieszna wskazówka od obrotów, trochę wygięta. Kiera sportowa, klimatyzacja oczywiście ładnie dmucha. Tu mamy equalizer, muza musi grać. Auto, słuchajcie, było po powodzi. Tata kiedyś wjechał, słuchajcie, do rzeki tym samochodem. Całe szczęście udało mu się uciec, nie stało mu się nic złego.
Bangkok to betonowa dżungla. Możemy poruszać się po podniebnych drogach, gdzie ruch jest trochę lżejszy, albo skorzystać z bezpłatnych dróg na ziemi, które z reguły są o wiele bardziej zakorkowane.
Jest godzina 13. Dobrze, że nie ma pełnego słońca, bo bym się chyba ugotował. Nie wyobrażam sobie mieszkać tutaj na stałe. Wolę jednak Phuket, więcej świeżego powietrza, trochę luźniejszy ruch uliczny. No to kulamy się drogą Khao San Road. Jeszcze można tędy przejść i przejechać. Za chwil kilka stragany dzienne zaczną się zwijać, a wystawią się uliczne bary. Będzie tutaj głośno. Zresztą przejdziemy się wieczorem również po tej ulicy. Miał być spacer po Khao San Road, ale to się chyba wydarzy dopiero późniejszym wieczorem. Tymczasem mała wycieczka z poznanym wczoraj kolegą Tajem. Ma na imię Fox. No i jedziemy pobujać się trochę po Starym Mieście, po Bangkoku. Cóż mam powiedzieć? Po prostu się jaram. Jest mega przezajebiście. Jest pięknie, cieplutko, wieje. Oczywiście nie polecamy, nie robimy tego w domu. I biało-czerwone linie oznaczające, że tu nie za bardzo można parkować. I pozdrawiamy panów policjantów tam z tyłu. Jest Mercedesik, jest Garbus, jest Bulik, a ze mną nowo poznani wczoraj koledzy w Ayutthaya i taki mały spontaniczny cruise po Bangkoku. Jesteśmy niedaleko Grand Palace, Wielkiego Pałacu w Starym Mieście. Bangkok. Tajowie mówią Krung Thep, a pełna nazwa, słuchajcie, jest dosyć długa. Miasto Aniołów, Wielkie Miasto, rezydencja Szmaragdowego Buddy.
Niezdobyte miasto Boga Indry, wielka stolica świata obdarzona klejnotami, niezdobyte miasto, wspaniała kraina, królewski pałac, miasto królewskie.
Natomiast samo Krung Thep po prostu oznacza miasto aniołów. Oficjalne dane o liczbie mieszkańców Bangkoku mówią o około 6 milionach, natomiast dziennie może tutaj nawet przewijać się około 10 milionów ludzi, nawet 11. Mówimy tutaj o osobach, które przyjeżdżają do pracy, turyści itp. itd. Dla turystów lubiących hardkorowe przeprawy, To polecam Wam przejażdżkę takim oto oldschoolowym autobusem. Google Maps Wam podpowie, jakie są linie, one są bardzo ładnie pooznaczane. Koszt kiedyś to było dosłownie tam chyba kilkanaście groszy być może. Słuchajcie, tu nie ma klimatyzacji, to wszystko jest naprawdę jeszcze drewienko na podłodze. Przypomina mi to trochę Ikarusy, ale jeszcze w bardziej hardkorowej wersji. Jeżeli chcecie powdychać trochę smogu i dymu, postać w korku, poczuć się jak lokalni mieszkańcy, to zdecydowanie polecam Wam przeprawę, chociażby nawet, wiecie, 15 minut takim, jednym z takich oldschoolowych autobusów. Woda aż zachęca, żeby wskoczyć i popływać. Kolejna sprawa. Bangkok oczywiście leży nad rzeką, jest to szlak handlowy, tutaj transportowane są w dalszym ciągu dobra i w dół rzeki do portu, potem te barki bardzo duże wracają. Nie polecam Wam osobiście wycieczek takich prywatnych, jeżeli chodzi o jakieś kolacje na rzece, to są sprzedawane według mnie trochę takie skamowate tematy. To tu jest właśnie jedna z takich przystani, zresztą tu jest tourist boat. Chociaż ta nie jest też takim chyba skamem. Tu w tej chwili wystartuje pomarańczowa flaga, pomarańczowa linia ekspresowa. Łódka ta właśnie za bodajże chyba kilkanaście batów, bardzo taniutka dla lokalesów. Tam w oddali są dwa holowniki, które ciągną barkę i ona tutaj się pojawia. Zobaczcie, stare drewno i to wszystko jeszcze tutaj śmiga. Zobaczcie, mega. I taka łódeczka sobie płynie wzdłuż rzeki. Oczywiście bardzo słynne jest Muay Thai w Tajlandii. Nie wiem jak w Bangkoku, na pewno są też siłownie. O, zresztą prawdopodobnie tam jest jedna z nich. Podczas wakacyjnej przerwy odpaliłem serwis patronite.pl oraz Buy Coffee Tu. Możecie być częścią tego kanału, możecie wspierać. Dla mnie przede wszystkim te pierwsze finanse są na pokrycie montażu, w który inwestuję już od ponad rok czasu, a mam nadzieję, że zgodzicie się ze mną, że Damian robi niesamowitą robotę, szczególnie materiały w styczniu, jak kręciliśmy Poloneza oraz Fiaty na Phuket. Dla mnie to po prostu było mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o realizację, o nagrywanie, o kadry, jak i oczywiście później postprodukcję. Bardzo dziękuję. Oczywiście dziękuję patronowi Michał Kik. Dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku już od najniższych poziomów. Zbudujmy fajną społeczność, gdzie wy również możecie mieć wpływ na to, co się dzieje, co będziemy nagrywać.
Obwoźny sklep warzywny albo spożywczy. <laughs> Piękne. Mistrzostwo świata. Możemy sobie kupić suszone chili, świeże warzywka, owoce, pomarańczki, skórki z wieprzowiny prażone, takie przysmaczki. Tam sobie pani siedzi. Bajeczka. Wolność handlu. To jest to. Ulica Khao San Road. Niegdyś, jak dla mnie, to było takie centrum backpackerskie. Bardzo dużo młodych ludzi, mega imprezy nocne. Sam zresztą w 2016 i 2017 roku grałem tutaj parę setów jako DJ w jednym z ulicznych barów. Byłem się przejść na chwilkę wieczorem i wydaje mi się, że trochę tutaj Bangkok chce iść w kierunku jednak rodzin. Oczywiście bary są otwarte, jest ich zdecydowanie mniej. Mniej też takiej muzyki. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że kiedyś potrafiły grać dwa kluby naprzeciwko siebie tak głośno, że jak stało się na środku ulicy, to tak naprawdę nie wiadomo było, kogo słuchać. Jedną z ciekawostek jest to, że Tajlandia miała legalną zieleninę, tak to nazwę, wiecie, o co chodzi. Niestety dużo nastolatków zaczęło popadać w nałogi, wiecie, szczególnie z gorszych środowisk, bym powiedział, z biedniejszych rodzin. Ponoć jest zdelegalizowana, tak twierdzi moja żona, Tajka. Natomiast przed chwilą widziałem parę sklepów, no i jeden pan namawiał mnie, aby kupić zieleninę, więc jak to do końca jest, przepisy przepisami, życie życiem. Tak często dzieje się w Azji. I jesteśmy na chwilę w Chinatown, niedaleko stacji Hua Lamphong oraz posągu Złotego Buddy, świątyni ze Złotym Buddą. Nie starczy mi dzisiaj czasu, aby zajrzeć wszędzie, natomiast kilka kadrów. Muszę wam tylko jedno powiedzieć, że ta ulica, główna ulica Yaowarat w Chinatown, ona totalnie inaczej wygląda za dnia, totalnie inaczej w nocy, kiedy te wszystkie reklamy świecą tutaj neonami, LEDami, dlatego zachęcam was, jak będziecie w Bangkoku, zajrzeć tutaj dwa razy. Raz w ciągu dnia, a raz w nocy. W tej chwili widzimy sporo świeżej żywności sprzedawanej. Mamy guawę, mamy kokoski, tutaj grillowane bananki. Natomiast pamiętam, że wieczorami rozstawiają się gdzieś w tym rejonie restauracje, prawdziwy street food, dużo, dużo chińskiej kuchni, oczywiście w połączeniu z tajskimi akcentami. Zachęcam Was również do zajrzenia, do zagłębienia się w mniejsze alejki. Wystarczy skręcić w jedną z nich i tutaj dosłownie można kupić wszystko w zależności, na jaką alejkę traficie, bo będzie zarówno jedzenie, tu dla przykładu sklepy obuwnicze, ale zagłębiając się jeszcze bardziej, można dosłownie kupić wszystko, made in China oczywiście. Można tu spędzić co najmniej jeden dzień, jak nie dwa, spacerując wszystkimi tymi bardzo wąskimi alejkami. Mam nadzieję, że chociaż te kilka ujęć, kilka kadrów da Wam jakiekolwiek wyobrażenie, jak funkcjonuje w Bangkoku Chinatown. Jak ja się cieszę, że już jestem poza Bangkokiem. Śmigam sobie takimi wąskimi, lokalnymi dróżkami. No i trafiłem na kawiarnię, a że już jest godzina około 13. Czas na drugą kawkę. Zapraszam Was, fajne miejsce. Widać, właściciel też lubi stare Volkswageny. Zresztą zobaczcie sami, co tu wisi na ścianie. T1 Deluxe Minibus. Szanuje się takie miejsca, naprawdę dla mnie to jest kwintesencja, powiem, takie gemy, klejnoty Tajlandii. Małe kawiarenki, małe restauracyjki, gdzie właściciel siedzi, sam sprzedaje, obok jest jakaś część jego życia, czy to stare samochody, czy motocykle, czy jakieś inne pasje. Niesamowite to jest. A kawka bardzo pyszna, light roast, około 6 zł, petarda.
Chciałem Was zabrać na tak zwany floating market, pływający ryneczek. Okazało się, że dzisiaj był nieczynny. Ale przypomniało mi się, że jest jeszcze jeden market, mianowicie słynny market na torach kolejowych, gdzie przejeżdża kilka razy dziennie pociąg. Stragany zwinnie się zwijają. Stacja nazywa się Maeklong. Zdecydowanie w cieniu jest lepiej, ale piękne. Słuchaj, mak, mak. <laughs> Piękne kwiatki. Pokażę Wam moją trasę. Lampang, tu zaczęliśmy, na dół, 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 Bangkok, a w tej chwili jesteśmy tutaj Maeklong. Jedna z moich ulubionych rzeczy, które przywożę do Polski, suszone mango, jak uda Wam się znaleźć, bez dodatku cukru, petarda, kawiarenka, świeże soczki, no i wszystko, co dla turystów potrzebne. Może macie ochotę na duriana, pamiętajcie, że często jest zakaz przynoszenia do hotelu. Jednak pamięć mnie nie myli. Mamy tutaj świeże ryby, a wydaje mi się, że tam w środku to jest w ogóle taki lokalny market. Może też za chwilkę wejdziemy. Owoce morza, kalmarki, suszone krewetki to też jest mega świetna sprawa, często używana w papaya salad albo w pad thaiu chyba też. Jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to że to wszystko ma sens, jakby patrząc na te markety nad wodą, przy torach kolejowych. Po prostu ludzie osadzali się wzdłuż szlaków handlowych, wśród transportu, tak? Bo jeżeli ktoś coś produkował, czymś handlował, no to łatwiej to było, bliżej oczywiście wrzucić na łódkę, wrzucić do pociągu. Więc tego typu ryneczki super, że się zachowały do dzisiaj. Tutaj widać, że nie jest to tylko utrzymane sztucznie pod turystów, ale faktycznie no, pociąg jeździ. Można kupić świeże produkty, wziąć do domu.
Takie rzeczy mimo wszystko warto zobaczyć. Tu oczywiście widać mechanizmy na kółkach, aby szybko odsunąć się od torów, jak będzie nadjeżdżał pociąg. Zadaszenia też są na takich, widać, jakichś stelażach, które można szybko rozsunąć na bok. Znajdujemy się na stacji PT i niektóre z nich przy autostradzie mają coś takiego jak Max Camp. Już Wam mówię, o co chodzi. Wejdźmy do środka. Jest to miejsce, gdzie można odpocząć. Dedykowane ono jest przede wszystkim kierowcom ciężarówek, transportu ciężkiego. Natomiast poznałem jakiś czas temu Egipcjanina, który podróżował stopem po Tajlandii i on mi sprzedał właśnie tego newsa, że można tak naprawdę tutaj autostopując również skorzystać i się przespać. Miejsce oczywiście jest monitorowane, są tutaj zasady. Dodatkowo korzystając z karty PT Max Card można podłączyć sobie prąd i myślę, że to też nie byłby problem dać komuś gotówkę, jeżeli nie macie takiej karty, a jesteście autostopowiczem, i sobie skorzystać również z prądu, naładować sprzęt. Dodatkowo są tutaj sanitariaty oczywiście i jest i również prysznic. Może nie jest full wypas, ale idzie się umyć. Super miejscówka dla osób autostopujących w Tajlandii. Podajcie tego newsa dalej, udostępnijcie oczywiście ten film. Można się za darmo przespać, skorzystać z toalety, z prysznica. Podejrzewam, że jeżeli będą tutaj miejscowi, to również pomogą Wam naładować sprzęt elektroniczny. Widzę, że w projekcie był tutaj też telewizor, ale być może ktoś się nie bał i wiadomo co. Wracamy do bulika. A co nam się tutaj stało z tyłu w silniku? Niestety, słuchajcie, pacjent nie trzyma zwieraczy. Jesteśmy w tej chwili na minimum oleju. Pod spodem, pod samochodem parę kropelek świeżego oleju. Nie jest to nic niepokojącego. Sprzedający poinformował mnie, zresztą sam to zaobserwowałem, że niestety bulik znaczy teren, ale ponoć dużo silników tak ma.
Dojechałem do Hua Hin, zostało mi jeszcze około 600 km na Phuket. Myślę, że rozłożę to na 2 dni. Jest godzina około 15. Czuję, że potrzebuję małą drzemkę, trochę się zregenerować. Pójdziemy dzisiaj jeszcze do polskiej restauracji Garden 94 oraz odwiedzimy Night Market. Pokażę Wam trochę takiego nocnego życia, gdzie można coś kupić i zjeść. A przy okazji pokażę Wam taki butikowy hotelik, który znalazłem w cenie 1300 batów, około 150 zł, z prysznicem, dwa pojedyncze łóżka. Tak to się przedstawia bez śniadania dzisiaj, ale za to z bardzo ładnym widokiem. Zapraszam na balkon. Cudowne palmy. Bardzo się cieszę. Czuję, że będzie dobry relaks po ciężkiej jeździe. Jesteśmy w Hua Hin, w restauracji Garden 94 prowadzonej przez dwoje Polaków, Magdę oraz Roberta. Byłem już tutaj w maju w drodze polskim Fiatem na pierwszą turę wyborów w Bangkoku. Miejsce bardzo sympatyczne, z tego co wiem, spotyka się tutaj czasem Polonia. Dzisiaj akurat nie ma właścicieli, przynajmniej ich tutaj nie widzę. Jest jeszcze wczesna godzina, piątek około godziny 18. Podejrzewam, że życie się tutaj rozkręca jeszcze trochę później po zmroku, tym bardziej, że zaczyna się weekend. Rzućmy okiem szybko na kartę. I tutaj już kilka słów o historii naszych właścicieli. Od 2019 roku w Tajlandii. Menu dwujęzyczne w języku polskim oraz angielskim. No i mamy tutaj bardzo dużo fajnych potraw. Jest ogórkowa, barszcz czerwony. Zamówiłem schabowego z ziemniakami i pani tam trze ziemniaczki na tarce. Także wygląda na to, że wszystko będzie świeżutko robione. Nie jestem recenzentem gastronomicznym, ale chciałem się z wami oczywiście podzielić. Ten temat nie jest sponsorowany. Schabowy jest mega dobry. Ziemniaczki całkiem smaczne, suróweczki takie, powiedziałbym, troszkę lokalne, ale jeżeli chodzi o schaboszczaka, to naprawdę w porównaniu do tego, co można znaleźć tutaj w tajskich knajpach, czasami jest taki ala pork schnitzel, to naprawdę coś pięknego. Szkoda, że nie ma właścicieli, bo byśmy pewnie trochę porozmawiali. Pozdrowienia dla Magdy oraz Roberta. A my lecimy na night market. Tajowie kochają jeść. Tego nie da się zakwestionować, a uwielbiają wychodzić wieczorem, kiedy zajdzie już słońce, kiedy nie jest już tak gorąco, na wieczorne markety. I my jesteśmy na dwóch obok siebie w Hua Hin, Tamarind Market oraz Cicada Market. Prawdopodobnie tamarind wziął się od drzewa tamaryndowca i wcale bym się nie zdziwił, jeżeli te dwa drzewa to są właśnie drzewa tamaryndowca.
No i się wyprodukowało bingsu, czyli taki zmrożony, zmielony lód. Tamarin Market może różnić się trochę od tradycyjnych tajskich marketów, ponieważ w Hua Hin jest bardzo duża społeczność ekspatów, bardzo dużo emerytów mieszkających, którzy oczywiście bardzo często mają tajskie rodziny, związali się z Tajką. Stąd na markecie tutaj znajdziemy nie tylko tajskie jedzenie, będzie trochę też jakieś kiełbaski pod Niemca, itp. Itd. Ja skusiłem się na małe bingsu, taki deser lodowy o smaku zielonej herbaty. Bardzo dobry, nie za słodki, a zdecydowanie pomaga trochę się ochłodzić w tej jakże wysokiej temperaturze.
Shining for me. I done my grave washing the way you move. You took me higher than I ever flew. Too many times gave you a second chance.